Hejka kochani, dzisiaj no taki dość nieprzyjemny temat. Jak sami po tytule widzicie, no tak, nie, miałam ogólnie związek z, no, <laughs> pedofilem. No i tak, jak to się zaczęło, no taki typ, grałam sobie normalnie w Brookhaven i... Sorry. Um, um, um. <laughs> No i nagle przyszedł do mnie taki gościu, który no dobrze tak był taki miły, był miły, był, no miły po prostu. Zaprosił mnie do swojego domu, więc ja weszłam, a później mi zaoferował, nie wiem, bo nie mogę tak powiedzieć, bo to będą już takie dość nieprzyjemne tematy, bo zaoferował mi dość nieprzyjemną propozycję. No i niestety ale się musiałam zgodzić. Ale to nagrałam, ale no nie mogę tego po- pokazać na filmie. To też było dość takie no, nieprzyjemne. No nie wiem, po prostu ciężko mi to stwierdzić, czy to, no... Ciężko mi to powiedzieć, ale też tego na filmie nie mogę powiedzieć, ani tego nie mogę pokazać, bo... Ale ogólnie go dodałam do znajomych, a i <laughs> no w sumie go nie, nie wiem, gdzie go mam, więc ogólnie uważajcie na takich ludzi. Więc ja już się ogólnie dałam złapać, no niestety. Więc no uważajcie po prostu na takich ludzi. Więc ja kończę i to był taki po prostu króciuteńki odcinek. I raczej, że właśnie jakby ktoś wam na przykład taką opcję zaoferuje. No mogę, <laughs> nie mogę tego powiedzieć na serio, bo to na serio by było już takie... No po prostu nie mogę pokazać. No jak ktoś właśnie zaoferuje takie wam dość nieprzyjemne rzeczy, to proszę bardzo, ale odrzucacie to. Więc ja się wam żegnam, pa pa!